Dobry wieczór, dobry wieczór. Testujemy nowy, no nie zestaw, setup nazwijmy to, ustawienie wszystkiego do, do vlogów szajbusowych. Bo jestem ostatnio tak dużo w trasie, że stwierdziłem, że nie mogę tego po prostu czasu zmarnować i chcę też do Was trochę pogadać i z Wami trochę czasu spędzić. Jak widzicie, codziennie filmów nie wrzucam, bo po prostu jest mi ciężko pogodzić pracę, treningi i filmy, a mam cały czas tyle Wam do, do przekazania. Więc po pierwsze, jest piątek wieczorem, jutro spotykamy się w bardzo ciekawym miejscu, więc już rano pojawię się na żywo na Instagramie albo na Facebooku. Pokażę Wam, gdzie jestem i pośmigamy sobie jutro rano, jutro przez cały dzień, a wygląda na to, że pogoda ma być perfetto. Ale dzisiaj chcę w końcu Wam powiedzieć o czterech rzeczach, o czterech technologiach, których mi strasznie brakuje w rowerach. W zasadzie to dwa będą związane z rowerami, a dwa z kaskami. A trzy z tych rzeczy to są rzeczy, w których rzucam wyzwanie naszym polskim inżynierom, producentom, którzy mają doświadczenie w podobnych rzeczach, żeby coś takiego stworzyli. Będziemy to promować. Ok? Zaczynam, zaczynamy od pierwszej rzeczy, która nie jest żadną nową technologią, tutaj nie ma czego wynajdywać i, i to nie będzie wyzwanie, ale wszystkie trzy pozostałe to będzie wyzwanie dla Was, polscy konstruktorzy, inżynierowie, bo macie myśl techniczną, a tego brak. Więc pierwsza rzecz, brakuje mi w rowerach zewnętrznych, zewnętrznego prowadzenia linek. Naprawdę mi tego brakuje w rowerach. Ci, którzy znają Szaja od dłuższego czasu, to, to wiedzą, że zawsze mówiłem, że zewnętrzne prowadzenie linek zawsze da mniejsze opory i, i sprawi, że zmiana przełożeń, no teraz już nie hamowanie, bo hamowanie mamy głównie hydrauliczne, ale jeżeli jeszcze hamowanie mamy mechaniczne poprzez linki, to jest zdecydowanie lepsze. I powiem Wam, że jedynym rowerem, jedynym rowerem, na jakich kiedykolwiek w życiu jeździłem, które mają prowadzenie wewnętrzne linek, w dodatku full, full utrudnia y, przeprowadzenie linki wewnętrznie, bo mamy, mamy zawias, mamy wahacz, jest Nini, czyli Merida dziewięćdziesiąt sześć, w której dotknięcie manetki igla y, od razu sprawia, że rusza się przerzutka tylna. To jest, to jest coś niesamowitego. We wszystkich innych rowerach, którymi jeżdżę, y, jakichkolwiek marek by to były rowery, jest to w porządku, jest to ok. Oczywiście w niektórych rowerach strasznie mnie wkurza walenie linek o ramę w środku. To jest wkurzające, to też jest minus wielu, yy, wielu linek poprowadzonych wewnątrz. Wkurza mnie to jak nie wiem co, jak jadę po bruku i słyszę trrr, to mam coś, coś mi się, cytoplazmy mi się jakieś gdzieś tam rozpuszczają w głowie i nie tylko.
Ale, ale zawsze, zawsze te linki mają więcej zakrętów i to, i to nie jest to. Poza tym zewnętrzne prowadzenie linek to jest taka prostota, żeby sobie to otworzyć na tych przelotkach, przeczyścić, wymienić linkę, no bajeczka. Brakuje mi tego. I mocno myślę nad tym, nie myślę już nawet, ale rozmawiam z różnymi markami, czy nie dałoby się zrobić roweru SzajBajk, który miałby wszystko to, co ja przetestowałem i ja bym chciał, żeby było. No ale dobra, to jest pierwsza rzecz. I teraz trzy pozostałe. Wyzwanie do inżynierów naszych polskich. Numer jeden. Hehe, hehe, będziecie się śmiali niektórzy z was. Nóżka do roweru. Tak. Woziłbym nóżkę do roweru we wszystkich moich rowerach testowych. Wszystkich. Na zawody może bym ściągał, może bym ściągał, ale jak mi zrobicie lekką, karbonową, zarąbiście chowającą się nóżkę do roweru, chowającą się gdzieś tam pod tylnym trójkątem, to będę używał nóżki ro- do roweru, bo mi nóżki w rowerze brakuje. Do robienia zdjęć, do postawienia roweru w terenie, do postawienia szosówki. Szosówkę trzeba kłaść. Mamy teraz szosówki kosztujące pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści tysięcy i musimy je kłaść na ziemi, żeby, nie wiem, skoczyć za krzaczek gdzieś na, na jakichś naszych dłuższych yy, treningach albo coś w tym rodzaju. Nóżki w rowerze mi brakuje. Gdyby była fajna, lekka, nie otwierająca się podczas jazdy, bo oczywiście te nóżki, które mieliśmy jak dotąd w rowerach, one się nie nadają do jazdy mocnej terenowej, bo ona raz, że będzie robiła hałas, a, a dwa, że nawet potrafiły się niektóre nóżki otwierać, jak jeździłem na góralach jeszcze z nóżkami. Po prostu były ciężkie i, i miały swój, yy, swój moment pędu, który sprawiał, że ta masa szła w dół. Karbonowa nóżka do roweru, zarąbiście wyglądająca. Mówię Wam na stówę, że w rowerach, w których nie liczy się każdy gram, czyli nie w rowerach, w których jedziemy na bardzo istotne zawody. Ja nigdy w życiu nie byłem na bardzo istotnych zawodach, tak to określę. Dla mnie to mogą być ważne zawody, ale mówię tutaj o mistrzostwach jakichś tam krajowych, mistrzostwach Europy, mistrzostwach świata. To w rowerach endurance, w rowerach treningowych, yy, szosowych, górskich przyda się nóżka. Zróbcie nam lekką nóżkę, łatwo montowaną na rowerach, bo oczywiście rowery nie mają specjalnych adapterów do nóżek, te o których mówię. I będę, będę używał takich nóżek. I dwie ostatnie rzeczy. Czemu jeszcze nikt na to, no nikt na to nie wpadł, nigdzie się z tym nie spotkałem. To są technologie związane z kaskami i e, myślę sobie, że można łatwo temat ugryźć, dlatego że e, wcale nie trzeba by e, od samego Od, od samych podstaw yy, projektować kask, bo to jest trudne. Zaprojektowanie kasku jest trudne. Rozmawiałem ostatnio już kilka razy z yy, na przykład fachowcem od Abusa, pozdrawiam Ciebie serdecznie, jak mi pokazywał, ile jest różnych technologii i dlaczego jeden kask kosztuje trzysta, a drugi sześćset złotych i ile tam pracy, żeby coś tam wkleić gdzieś, a to jakie to jest trudne technologicznie. Faktycznie to jest trudne, ale te dwie rzeczy można zrobić zupełnie nie, nie będąc producentem kasków. Jeden, numer jeden. Jesteście ciekawi? Nie wkurza was, nie wkurza was podczas długich treningów, zwłaszcza na szosie przy wyższej prędkości, szum w uszach i to, że się musicie wydzierać do siebie nawzajem, jak jedziecie jeden za drugim, a nawet obok, obok siebie. Mnie to strasznie wkurza. A wystarczy zrobić coś takiego. Przyłożyć rękę do ucha i oczywiście z tyłu ją otworzyć. Nie mamy wiatru w uszach i słyszymy wszystko. Słyszymy nadjeżdżające samochody z odległości kilometra i słyszymy, co do nas mówi ktoś, kto jest za nami, ktoś, ktoś, kto jest przed nami. A przecież wszystkie kaski mają dwa paski, które biegną od przedniej części kasku, od tylnej, tak żeby kask ustabilizować na głowie i zbiegają się właśnie w taki trójkącik pod y, naszym uchem. I teraz gdyby na to, na to zamontować coś, co nam tak ucho zatka, ale dzisiaj dużo ciężarówek o tej porze, w piątek, to byłoby to rewelacyjne, będę to używał. To może być bardzo tanie w produkcji, tego można sprzedać bardzo dużo i już nawet nie chodzi mi o to, żeby sprzedać, po prostu chciałbym coś takiego mieć w swoich kaskach. Hmm? Kto podejmuje wyzwanie? Jestem ciekaw, czy ktoś podejmie wyzwanie. Będę promował. I ostatnia rzecz, czwarta i trzecie wyzwanie, to system, uwaga, mocowania okularów do kasku, tak, żeby niepotrzebne były zauszniki okularowe, można by było je odkręcić od zwykłych nawet okularów, a okulary przypiąć do kasku. Możecie to zrobić na magnesy, można to zrobić, trzeba wiedzieć, co można w technologii dzisiejszych kasków, tych in-moldów zrobić, żeby można było coś, może jakiś wkręt, może coś można by było wbić, cyk, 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 w kask, tak żeby miało zatrzask na, na okulary. Albo żeby zamontować, to może być bardzo proste, ja myślałem nad tym, zamontować nawet za pomocą e, taśmy dwustronnej przylepnej, zamontować mocny magnes, to by zależało oczywiście od kształtu kasku, ale w wielu kaskach by się to dało zrobić, zamontować go, a potem tylko wymyślcie technologię, jak na okularach zamontować magnes. Ja nie wiem, czy ja sam nie zrobię takiego haka i wam, i wam tego nie, nie pokażę, ale myślę, że to może być super ciekawe, super ciekawe. Yy, dostałem dwa dni temu do testowania kask, znaczy wybrałem go i się, i się zgodzi, zgodził Lazer. Kask Lazera yy, Aero.
Który ma szybkę na magnesy. No oczywiście w kaskach aero już jeździłem i kocham fakt, że mam szybkę, która mi nie dotyka do nosa i nie mam niczego, co gdzieś mi tu dotyka za uchem. Pamiętajmy, że jeździmy, jeździmy na rowerach, tak z jednej strony jestem oświetlony, nie? Tak się trochę tu obracam. Jeździmy na rowerach godzinami. Na nosie się robi nam czerwono, niektórym pękają. Mnie kiedyś tu pękło naczynko i miałem takiego pajączka długo bardzo. Nie mam jakichś pękających naczynek, ale miałem coś takiego, zeszło. Miałem to chyba ze dwa lata i mi zeszło. Ale po treningu potrafi być to gdzieś tam czerwone. No siedzi na nosie. Poza tym jak się pocimy, no to tu nam się poci, robi się to mokre. A gdyby te okulary można by było odrobinkę podnieść, wiadomo, najlepiej, żeby to była dedykowana szybka. No to już znowu Wam podpowiadam, można zrobić w ogóle ten system magnesów i szybkę, która nie będzie dotykała nam do twarzy, ale myślę, że same okulary nawet też można było spróbować coś takiego zrobić. Chyba nawet ja to zrobię na zachętę. Rzucam wyzwanie naszym inżynierom. Ciekawe tematy. Mamy naprawdę ciekawe tematy w, w, temat, w tematyce rowerowej, które mnie absolutnie fascynują. Yy, I no, coś bym chciał wykonać. Ramę roweru SzajBajk marzy mi się, żeby zrobić. No, a jak wy mi zrobicie nóżkę do niej, to zamontuję i będę jeździł. Będzie fajna, lekka, zarąbiście wyglądająca. No nie, nie trzeba będzie podpierać rowerów gdzieś tam gałęziami, żeby robić zdjęcia. Bądźmy szczerzy, każdy z nas, kto kocha swój rower, jak idzie na trening i zobaczy ładne miejsce, to robi zdjęcie nie ładnego miejsca, tylko zdjęcie swojego roweru w ładnym miejscu. Nie jest tak? <laughs> U mnie tak jest. I u Was też jest, wiem o tym dobrze. Dziękuję Wam bardzo za, za wizytę wieczorną w Szajbusie. Ja robię zaciemnienie, uwaga, patrzcie, tak będzie. Tak by, tak by było po ciemku. <laughs> Dzięki za wizytę, trzymajcie się ciepło, przesyłam Wam film i widzimy się jutro, będzie akcja. Bajo, bajo.